Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 12 lat. Na straganie w dzień targowy. To jest daleki kuzyn peruwiański silis albo denlongguo z rodziny pomidorowatych. Bardzo dobre na gorączkę i czyści nerki, tak mówią. Przykładem to jest oznaka zbliżającej się jesieni. Też zielone daktyle. Proszę bardzo, bardzo słodziutkie. Jak dostaję już nakrapiania, to znaczy, że koniec lata. Tradycyjnie smoczy owoc. No i no to już definitywnie mamy przykład jesieni. Sam zresztą kupiłem. Kurczę, zapomniałem, jak one się nazywają. Pomidory. Też z rodziny pomidorowatych. Parsymonki. Okay. No i duże mango z Tajwanu. Zaraz się zaczną małe mango. Te są takie gorzkawe, ale są bardzo dobre też. Też je osobiście lubię. I dodatkowo koniec lata to też czerwone winogrona, tak słodziutkie i pachnące. No i tradycyjnie złoto z Jiangsu, czyli brzoskwinie. Brzoskwinie są we wszystkich odmianach, kolorach, rozmiarach. Bardzo staniały ostatnio, bo się skończył sezon. I też się pojawiły śliwki. Te śliwki są przerabiane na sok, taki gęsty, ciemny sok. Coś w smaku podobne do węgierek, ale nie jak węgierki, bo są kwaśne. No i drugi zbiór w tym roku mandarynek. Te mandarynki to też mamy tutaj. Nie wiem, jak to się nazywa ta płaska brzoskwinia. Też rośnie tutaj. Natomiast mandarynki są zielone. No i zaczynają się pojawiać jabłka. Na razie z południa, bo tam wcześniej się jesień zaczęła. A później będą się pojawiać jabłka lokalne. Szpinak. Nie szpinak. Szpinak. Tak, tylko ten nie jest kwaśny szpinak. On jest zielony szpinak świeży z farmy. Jeszcze z tymi korzeniami. Bardzo dobry, fantastycznie się nadaje. Japoński eggplant, albo jak to woli, fioletowy eggplant. Bardzo fajnie się prezentuje na grillu. Duże sałaty. Teraz pojawiły się takie duże, duże, ogromne sałaty. Przedtem były takie maluśkie sałaty. No i było ich niedużo. Teraz są takie duże. No wśród warzyw nie ma nic nowego. Zwykłe, normalne. Japońska, pekińska, lokalna gorzka kapusta, Jiucai, czyli coś, takie zioło, które rośnie w wodzie o smaku takim winnym, dlatego też jiucai. W tym roku jest, przez powodzie nie ma dużo korzenia lotosu, bardzo drogi, bardzo, bardzo, bardzo drogi. Ale o dziwo, w tym roku więcej ostrych papryk. Łosłem, to też rośnie w wodzie, to rośnie pod wodą, praktycznie tylko czubek wychodzi nad wodę. Natomiast jadalna część jest ta, bardzo dobre. Smakuje coś jak seler, tylko słodki. I w tym roku również dużo edamami, czy jak ktoś woli, włochatego groszku. Siencaj. Coś, jakaś fuzja albo jakieś coś podobnego do naszego buraka. Jak się to gotuje lub wysmaża lub dusi, puszcza czerwony, taki naprawdę fajny czerwony sok i są przepyszne, cudowne do jedzenia. Co tutaj mamy jeszcze? No tradycyjnie jabłka od pani baby. Te są, wyglądają na prawdziwe albo malowane. Te są też, oni zresztą z farmy tutaj zamawiają. To są fabryczne, robione w fabryce jajka. A to są kupowane ze wsi, przywożą. Widziałem, raz jechałem za takim vanem, nawet nie wiedziałem od siebie z na wsi. I on właśnie rozwozi w takich skrzynkach te jajka.
圣诞老爷子来这个称一下。
Bo właśnie te mango. Dużo tych mango też na prezenty idzie, także jest tego. Ja sobie też kupiłem duriana.
6块半，6块半一斤这个。
I złote gruszki się pojawiły. Zaraz wam pokażę. To tutaj jest bez papierka. Drogie jeszcze. Zaczekamy, aż stanieją za miesiąc, za dwa. Także będzie do wyboru, do koloru. Na razie jeszcze są drogie. Co tam jeszcze? O, jesienne cincaj. One rosną praktycznie co 2 tygodnie, ale te są inne, bo te są na jesień, są takie bardzo długie. To jest bliski kuzyn bok choy. Tyle, że jesienny. Jest taki dłuższy, dłuższy, wydłużony i bardziej włóknisty, żylasty. Fajna sprawa. Ja to wszystkie zieleniny lubię wcinać. Smakują doskonale, szczególnie w Chinach. No tyle na tyle. Na straganie w dzień targowy.